Jakie są najczęstsze przyczyny poślizgu kół w motocyklu i jak tych poślizgów unikać? Zapraszam na krótki poradnik. W poślizg najczęściej wpada jedno z kół, a rzadko oba naraz. Jeżeli chcemy tego uniknąć, omijamy białe linie i pasy, studzienki i kratki, rozlane na drodze płyny. No nigdy nie wiemy, kiedy to będzie olej. Omijamy foliowe siatki, zwane też torbami, reklamówkami, zrywkami, a niektórzy mówią na to nylon bojtel. To wszystko jest, chłopie, to samo. Omijamy to. Na suchej i czystej nawierzchni natomiast tylne koło nam się poślizgnie, gdy zbyt mocno dodamy gazu, czy to ruszając, czy na wyjściu z zakrętu, kiedy zbyt gwałtownie zredukujemy bieg i puścimy sprzęgło, albo kiedy staniemy na tylnym hamulcu i nie mamy A B S-u. Przednie koło natomiast najczęściej może wpaść nam w poślizg, kiedy gwałtownie i mocno wciśniemy hamulec jadąc w zakręcie, albo kiedy zbyt gwałtownie i mało płynnie wykonamy awaryjne omijanie przeszkody.
No a jeżeli mimo wszystko koła w Twoim motocyklu nadal nie kleją i się ślizgają, to chyba pora na zmianę opon, bo te Twoje po prostu już się zużyły.